Chyba oszalałeś, porwałeś mnie i po co? Przestraszyłeś mnie tylko. Jesteś jakiś głupi. Jesteś jakimś dziwnym porywaczem, przestraszyłeś mnie. Myślałam, że masz broń, a ty tylko udawałeś. Bianka, jestem twoim największym fanem, zostań. Największym fanem? Gdybyś był moim największym fanem, to byś mnie zostawił w pokoju. Przestraszyłeś mnie, wszyscy się o mnie na pewno martwią. Ale jesteś głupi. Ugh. Co za okropny dzień. Muszę stąd uciekać, żeby mnie nie dogonił. O, chyba ją znam. To chyba Roszpunka. Roszpunko, Roszpunko, poczekaj. To Roszpunka z Playmobil Next Top Model. Hej, hej, cześć. O, super, że cię znalazłam. Mam już dzisiaj totalnie dość tego dnia. Zostałam porwana. Porwana? Ale wszystko w porządku? Przecież tutaj nie ma już nikogo. Gdzie on jest? Uciekłam mu. Ale nie mam przy sobie ani telefonu, ani pieniędzy. Porwał mnie jakiś szalony fan. Powiedział, że jest moim największym fanem. Mówił, że ma broń, ale na szczęście nie miał i uciekłam mu. To był jakiś głupek, totalny głupek. Przestraszył mnie. Wszyscy się pewnie o mnie martwią. Miałam jechać na przejażdżkę z Luną w jej nowym Porsche, bo wygrała y, właśnie edycję najnowszą Top Model. Ja zajęłam drugie miejsce, ale wszystko popsuł mi ten fan, popsuł mi wszystkie plany, cały dzień. Spokojnie, spokojnie, Bianka, uspokój się. Pożyczę ci telefon, zadzwoń do kogo trzeba i będzie już dobrze. O, dziękuję ci bardzo. O, cześć Luna. Tak, to ja, wszystko w porządku. Nie, nie, nic się nie stało. Nie, on tylko udawał, że ma broń. Porwał mnie, ale w ogóle to było bez sensu. Udało mi się mu uciec, bo on był po prostu idiotą. Nawet tego dobrze nie zaplanował. Ale mam dzisiaj, mam już na dzisiaj dość, naprawdę. Kiedy, kiedy indziej się przejedziemy tym Porsche, dobra? Ja po prostu wrócę do domu. No i gratuluję ci jeszcze raz zwycięstwa. Także świętuj z rodzicami, z rodziną, z przyjaciółmi i do zobaczenia w tygodniu. Dziękuję, tak, tak, okej, dobra. No, to pa, odezwę się, tak, do zobaczenia. Cześć mamo, chciałam tylko zadzwonić, że wszystko w porządku. Pewnie widziałaś y, y, w telewizji, że zajęłam drugie miejsce, ale potem porwał mnie jakiś głupi fan, jakiś nawiedzony, szalony człowiek, ale udało mi się mu uciec, nic mi się nie stało. Tak, tak, wszystko jest w porządku, już jestem bezpieczna. Po prostu do domu wrócę i odezwę się za kilka godzin, dobra? Tak, wszystko w porządku, nie martw się, mamo. Dziękuję ci, Roszpunko, uratowałaś mi dzisiaj życie. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła, bym tutaj chyba oszalała ze zmartwienia. To okropny dzień.
No i gratuluję ci występu w Top Model, też byłaś świetna, oglądałam wszystkie odcinki z tobą, kibicowałam ci, wiesz? O, dzięki! Ja też oglądałam odcinki z tobą, bardzo mi się podobały. No i te twoje piękne włosy, przepiękne są. Dobrze, że nie pozwoliłaś ich obciąć. A, dziękuję ci bardzo. Dobra, do zobaczenia, może kiedyś pójdziemy na kawę, co? Tak, dobra, do zobaczenia, pa! Dobra, w końcu mogę iść do domu. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie nic gorszego nie spotka. Niech ten dzień się w końcu skończy. Ach, zajęłam drugie miejsce. Wiem, że Luna jest piękna, ale to ja powinnam wygrać. Ja też jestem supermodelką. Mam nadzieję, że już niedługo będę w domu. Dobrze, że nie jest daleko. Eee! Co? Co? Kim ty jesteś? Eee! Kim ty jesteś? Co to jest? Przepraszam, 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 nie chciałem cię przestraszyć. Eee! Już nie może być chyba dzisiaj jeszcze gorzej. A, pomocy, uciekam. Przepraszam, poczekaj, to jest tylko przebranie. Mam, byłam na imprezie kostiumowej, to jest tylko kostium, poczekaj, uspokój się, proszę cię. Nie chciałem cię przestraszyć, daj wytłumaczyć. A, to tylko przebranie? O matko! Już myślałam, że dzisiaj nic gorszego mnie nie spotka, a tu taki szok. Miałam dzisiaj ciężki dzień, zostałam porwana, wiesz? Ojej, naprawdę? Przepraszam, że jeszcze ci dołożyłem stresu. Naprawdę nie chciałem cię przestraszyć, po prostu wracałem do domu z tej imprezy kostiumowej. Poczekaj chwilę, pójdę się przebrać, pokażę ci, jak wyglądam pod y, przebraniem i wynagrodzę ci to, że tak cię zestresowałem, dobrze? Chodź, poczekaj, chwilkę tylko mnie, mi to zajmie i zapraszam cię na lody potem. O, sama nie wiem. Nie wiem, czy jeszcze mam dzisiaj siłę, chyba powinnam iść do domu po prostu. Nie, nie, naprawdę, poczekaj, poczekaj tutaj, usiądź sobie, ja wracam dosłownie za trzy minuty. Co ja tutaj robię? Stoję przed domem jakiegoś obcego wilkołaka. Co ja tu robię? Co za dzień? Muszę być ostrożniejsza. Hej, tada, to ja. Zobacz, jestem normalnym człowiekiem. Nie ma się czego bać. Jeszcze raz cię przepraszam. Aha, nawet się nie przedstawiłem, nazywam się Tomek. Okej, dobra, teraz ci już wierzę. Widzę, że nie jesteś wilkołakiem. Ja jestem Bianka, możesz na mnie mówić Bibi. Okej, Bibi, chodź, zabieram cię do mojej ulubionej kawiarni na lody. To właśnie tutaj. To moja ulubiona kawiarnia. Mają tutaj pyszne pączki, mają y, lody, mają ciasta włas- y, wła- z własnego wypieku, pyszne desery, także wybierz sobie coś pysznego, musisz się uspokoić. Ale wiesz, ja nie mam pieniędzy. A nic się nie przejmuj, ja zapraszam, ja stawiam. Wybierz sobie co tylko chcesz i zobaczysz, że dzisiejszy dzień będzie lepszy.
Widzisz? Z deserem wszystko wydaje się lepsze, co nie? Tak, tak, <laughs> dziękuję ci bardzo. Myślałam, że już tego dnia nie da się naprawić, ale tobie naprawdę się udało. Muszę ci przyznać, że naprawdę mają tutaj pyszne lody. Dziękuję ci, że mnie zaprosiłeś. A, Tomek jest taki miły. Super.